Czas na popołudniową publicystykę w Polskim Radiu Katowice. Piotr Pagieła, kłaniam się i witam moich gości w Warszawie, bo y, tam początek długiego posiedzenia Sejmu, dziś komisje, jutro posiedzenie plenarne. Maciej Kopiec, Nowa Lewica. Kłaniam się, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I Jerzy Polaczek, Prawo i Sprawiedliwość. Witam, panie pośle.
Witamy słuchaczy Radia Katowice, witam pana redaktora, witam pana posła.
Obaj panowie z Sejmowej Komisji Infrastruktury, bo dziś o autostradach e, chciałbym porozmawiać. Ministerstwo Infrastruktury liczy, że prace w Sejmie nad przyjęciem projektu ustawy znoszącej opłaty za przejazd autostradami zarządzanymi przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad zostaną sprawnie przeprowadzone. Ja wiem, że posiedzenie Sejmowej Komisji Infrastruktury w tej sprawie planowane jest na pojutrze. Panie pośle Jerzy Polaczek, mylę się?
Myślę, że tak, jeśli się nic nie zmieni. Myślę, że również akurat ta część zapowiedzi jest o tyle prosta, że nie wymaga, nie wymaga tutaj podjęcia rozmów, tak jak to w przypadku z operatorami tych odcinków koncesyjnych. Zresztą ja przypomnę, iż, iż ta polityka niskiego myta na autostradach zarządzanych przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych Autostrad jest, myślę, akceptowalna, przynajmniej była do tej pory społecznie, natomiast problemem są bardzo wysokie opłaty na, na odcinkach zarządzanych przez prywatnych operatorów. Są trzykrotnie te opłaty droższe, stąd myślę, że bardzo wielu z nas nie rozumie, skąd te różnice się wzięły, a one się wzięły historycznie stąd, iż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku ówczesna ustawa o autostradach płatnych zakładała w ogóle model wybudowania wszystkich, całej sieci autostrad w Polsce przez podmioty prywatne. Gdyby tak się stało, no to mielibyśmy dzisiaj chyba najdroższe autostrady w Europie. Ten wysiłek później podjęło państwo. Zostało to wsparte również środkami europejskimi. Natomiast ze śląskiej perspektywy mamy tutaj taką okoliczność, o której warto wspomnieć, iż w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku kończy się koncesja udzielona spółce historycznie Stalexport, teraz spółka Autostrada Małopolska. Ja też jako wiceszef Komisji Infrastruktury nie widzę racjonalnej potrzeby kontynuacji takiej umowy, tym bardziej iż koszty przejazdu do Krakowa dzisiaj to jest trzydzieści złotych dla samochodu osobowego. One są, mówiąc kolokwialnie, bardzo wysokie i myślę, że trzeba ten temat podjąć. Natomiast reasumując, Ta decyzja polityczna, teraz państwowa, a Sejm się zajmie w tym tygodniu tą regulacją już prawną, zostanie wdrożona od pierwszego lipca bieżącego roku i na tych odcinkach autostrad zarządzanych przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad samochody osobowe, czyli na odcinkach od Gliwic do Wrocławia od, oraz na odcinku autostrady A dwa od Strykowa do Konina nie będą kierowcy ponosić opłat. Zostaną zachowane, tak jak do tej pory, opłaty za przejazdy dla samochodów tych powyżej trzech i pół tony, bo to jest, myślę, że z punktu widzenia też oddziaływania na infrastrukturę, dam tutaj porównanie, jak to wygląda. Jeden przejazd ciężarówki przez autostradę oddziaływuje na infrastrukturę drogową tak jak przejazd dwudziestu około tysięcy samochodów osobowych. Także tutaj w tym przypadku to, co jest dzisiaj, jest ta, ta opłata e-toll pobierana od przewoźników krajowych i zagranicznych, to zostaje zachowane.
Poseł Maciej Kopiec, pana zdaniem termin zniesienia opłat za autostrady zarządzane przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad pierwszego lipca jest realny? Dacie radę? Zdążycie w komisji, w Sejmie, potem Senat i podpis prezydenta?
Ja myślę, że tu nie będzie problemu z terminami, natomiast w tej sprawie jest inna, inna rzecz, inna kwestia, którą, do której wcześniej też przyznał się przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości w programie Optyka Polityka w Telewizji Katowice, że ten program jest kiełbasą wyborczą. Szkoda, że dopiero dzisiaj rozmawiamy o cenach autostrad. Natomiast no, tej kwestii trzeba podkreślić, no nie ma czegoś takiego jak darmowa autostrada, ponieważ te opłaty będą z nas wszystkich ściągnięte w podatkach, ponieważ będziemy te autostrady musieli opłacać, będziemy musieli tak czy inaczej wyrównać koszt utrzymania tej drogi. Natomiast no, martwi mnie też kwestia jakości dróg, które są dzisiaj bezpłatne, które dzisiaj są przez państwo utrzymywane. Martwi mnie to, że autostrada do Pyrzowic, którą doskonale wszyscy znamy z tego, że jest takim rollercoasterem, z którego można wylecieć w powietrze jadąc samochodem, no jest po prostu zaniedbana i to, jest, to są kwestie, których trzeba dzisiaj pilnować, to są kwestie, nad którymi się trzeba dzisiaj skupić, a to, że autostrada będzie niepłatna na tych odcinkach, o których mówi pan poseł, o których mówi ta ustawa, no to, to jest dobrze, oczywiście, że tak, natomiast no, skupiłbym się tutaj na tym, że stan dróg w Polsce jest niewystarczający, że to utrzymanie dróg przez państwo jest na niewystarczającym poziomie. Jeszcze raz wskazuję tą drogę do Pyrzowic, która jest naprawdę niebezpieczna, z którą przez wiele lat nic nie zrobiono, żeby poprawić jej bezpieczeństwo i ją naprawić. Więc no jest co robić w kwestii dróg publicznych i jest to kwestia do dyskusji. Szkoda, że to jest rok wyborczy, szkoda, że to nie było wcześniej, szkoda, że to nie było intencją poprawy jakości podróżowania polskimi drogami, a właśnie jest to bardziej z troską tego, że jest rok wyborczy, w którym trzeba takie zmiany wprowadzać, żeby podnieść słupki poparcia.
Panie pośle, pytam pana posła Polaczka teraz o te odcinki, których właścicielami koncesji są firmy prywatne. Autostrada A dwa Konin Świecko sto dwa złote, Rusocin Nowa Wieś, autostrada A jeden trzydzieści złotych, Katowice Kraków to wiadomo, koszt trzydzieści złotych, a ciężarówka, za ciężarówkę trzeba zapłacić dziewięćdziesiąt dwa złote. dwa tysiące dwudziesty siódmy rok to pan już powiedział, że kończy się koncesja dla Stalexportu Autostrady Małopolskiej, ale koncesje na autostradę A jeden i A dwa kończą się dopiero, o ile dobrze pamiętam, to jest trzydziesty trzeci i trzydziesty dziewiąty rok. W jaki sposób chcecie jako przedstawiciele partii rządzącej przekonać koncesjonariuszy, żeby zrezygnowali?
No tu jest odrębna, odrębna sytuacja niż w przypadku odcinków państwowych, dlatego że w tej sprawie podpisano umowy w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego i w tym trybie negocjacyjnym te opłaty za przejazd samochodów osobowych będą zniesione. Zresztą chciałbym zauważyć, iż Skarb Państwa partycypuje przez te trzydzieści kilka lat, bo tyle średnio taka koncesja funkcjonuje w obrocie prawnym. Krajowy Fundusz Drogowy finansuje tak zwaną opłatę za dostępność. O tym się dość niewiele mówi, ja na to wielokrotnie zwracam uwagę, iż w tym czasie, kiedy były te umowy podpisywane, czyli w latach dziewięćdziesiątych, strona publiczna w gruncie rzeczy była, nie powiem, że petentem, ale rozwiązania, które zostały zawarte w tych umowach, no niekoniecznie są najbardziej dogodne z punktu widzenia obciążeń aktualnych, dobre dla strony publicznej. Zresztą te kredyty, które zostały zaciągnięte na budowę tych odcinków koncesyjnych, one też są finansowane, one są w większości też gwarantowane przez Skarb Państwa. Pan minister Adamczyk tutaj oświadczył kilka dni temu, iż niezwłocznie przystąpi się do rozmów, bo w ramach, w ramach tutaj zmiany, przynajmniej w części tej umów o partnerstwo publiczno-prywatne, ta regulacja, która byłaby tożsama z regulacją ustawową dla odcinków państwowych, w taki sposób może być wprowadzona. To jest, pamiętajmy, model, który funkcjonuje na bardzo niewielkiej części autostrad, na bardzo niewielkiej części sieci autostrad. I chcę też również przypomnieć, iż sieć dróg ekspresowych, a na Śląsku mamy choćby drogę ekspresową S jeden, mamy odcinki dróg krajowych o podwyższonym standardzie, mamy w przyszłości budowaną drogę ekspresową S jedenaście do Wielkopolski, dalej do Kołobrzegu z terenu aglomeracji katowickiej. Wszystkie te odcinki dróg ekspresowych są i będą bezpłatne dla samochodów osobowych, a standard, myślę, przejazdu drogą ekspresową i autostradą jest porównywalny. Wszystkie rozwiązania techniczne są bezkolizyjne, jest to poprawa bezpieczeństwa ruchu drogowego. Ja tutaj w jakiejś audycji stosunkowo niedawno też z satysfakcją dzieliłem się informacjami o tym, w jaki sposób dynamiczny i pozytywny zmniejsza się wypadkowość w Polsce, w jaki sposób spadają koszty społeczne wypadków drogowych. Jeśli bym miał odpowiedzieć merytorycznie, a chcę panu posłowi, to proszę zwrócić uwagę, że koszty wypadków drogowych w ciągu ostatnich trzech lat spadły o ponad szesnaście miliardów złotych z pięćdziesięciu sześciu do niecałych czterdziestu miliardów. Nie mamy jeszcze danych z ubiegłego roku, gdzie te efekty jeszcze będą lepsze. I ostatnia, ostatnia uwaga, jeśli chodzi o odcinek autostrady A jeden do Pyrzowic, no to tutaj gdybym był złośliwy, musiałbym zarzucić naszym posłom z opozycji, że w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy ta autostrada była oddawana, nie dopilnowali z punktu widzenia nadzoru takiej realizacji tego odcinka, który służyłby kierowcom w sposób bezproblemowy przez kilkadziesiąt lat. W ciągu dwóch lat najbliższych ten problem zostanie rozwiązany. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad jest po przetargu na wykonanie dokumentacji tej analitycznej. Później jest, są dalsze czynności co do sposobu realizacji naprawy tego odcinka i myślę, że za niedługo będziemy już za dwa lata tym odcinkiem naprawionym i dostosowanym do
I tu mamy problem z połączeniem z panem posłem Polaczkiem. Panie yy, pośle, poseł Maciej Kopiec, yy, to ja bym tak chciał zapytać. Minister Buda, Waldemar Buda tłumaczył ostatnio, że kwoty, jakie trzeba będzie zapłacić zarządcom prywatnych autostrad, nie przerażają, a jeśli zarządcy się nie zgodzą, to się ich wywłaszczy. Podoba się panu taki pomysł?
Właśnie chciałem o tym powiedzieć, natomiast zanim o tym powiem, odpowiem panu posłowi, że moja partia Nowa Lewica nie miała nic wspólnego z procedurą przetargową ani z odbiorami technicznymi budowy autostrady A jeden. Także tutaj akurat nie kwestia do opozycji, tylko jeżeli już to argumentacją należałoby się podzielić z partią, która odpowiedziała, odpowiadała za tą budowę.
E, oczywiście, jeżeli chodzi o drogi, e, autostrady i drogi ekspresowe, ja jestem w ogóle zwolennikiem, to jest moje prywatne zdanie, jestem zwolennikiem budowy dróg ekspresowych z tego względu, że one mają dużo niższe koszty utrzymania od autostrad, a równie rozwiązują problemy szybkości poruszania się po naszym kraju, więc tutaj akurat jest dobra, dobra droga, budujemy drogi ekspresowe, niekoniecznie autostrady, po prostu one są tańsze. Natomiast ten sygnał, który pan Buda wysłał do, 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 do firm, które dzisiaj są operatorami autostrad, ja moim osobistym również zdaniem autostrady, które są budowane za publiczne pieniądze, za, publiczne, za pieniądze europejskie, one powinny być w zarządzie państwowym, one powinny być pod egidą państwa konserwowane, powinny być opłacane zgodnie z faktycznymi kosztami utrzymywania i ewentualnie później remontów przez państwo, przez spółki państwowe. Natomiast to, co mnie martwi, to to, że pan Buda właśnie posługuje się taką argumentacją, że jakieś firmy będą wywłaszczone z tego, z tych kontraktów, czy wywłaszczone z własności, ponieważ to jest jasny sygnał także do inwestorów z zagranicy, że rząd w Polsce może każdą firmę wywłaszczyć z jej majątku, więc to jest na pewno nieroztropne postawienie tej sytuacji. Ja rozumiem intencje, ja rozumiem, że pewne kwestie trzeba wdrożyć, natomiast nie tym sposobem. Nie można mówić podmiotom gospodarczym, że będą wywłaszczane, ponieważ, no tak jak mówię, za niedługo się okaże, że firmy, które chcą w Polsce zainwestować, bądź chcą się w Polsce rozwijać, sfierą tego kraju, ponieważ w tym kraju rząd jest niestabilny i będzie mógł w każdej chwili większością sejmową albo jakąś ustawą, rozporządzeniem wywłaszczyć firmy z ich majątku. To jest bardzo zła i nieodpowiedzialna droga. To są kwestie, które powinny być negocjowane. To nie są kwestie, które powinny być tak stawiane w dyskursie publicznym.
Panie pośle, pan poseł Polaczek jest już ponownie.
Tak, tak jest.
Pa, na sam koniec naszej audycji chciałbym o jeszcze jednej kwestii porozmawiać dotyczącej autostrad. Mianowicie rząd chce wprowadzić zakaz wyprzedzania samochodów ciężarowych przez inne samochody ciężarowe na drogach ekspresowych i autostradach. To zapowiedział minister infrastruktury Andrzej Adamczyk. Chodzi o tak zwane wyścigi słoni. To te przepisy miałyby wejść w życie jeszcze przed wakacjami. Pan poseł Jerzy Polaczek. No chyba wszyscy, którzy jeździmy tymi dwujezdniowymi, dwupasowymi autostradami, wiemy, że to jest problem i to chyba oczekiwane przez wielu kierowców, szczególnie tych małych samochodów, rozwiązanie.
Ja myślę, że generalnie dla wszystkich uczestników ruchu na autostradach czy na drogach ekspresowych takie dodatkowe uporządkowanie tej struktury ruchu, które polega na tym, iż pojazdy ciężkie przenoszące wiele ton towarów nie uczestniczą w takich manewrach jak wyprzedzanie same, jadąc z prędkością ponad stu kilometrów na godzinę. Czasami jest to mniej, ale na pewno mniej niż prędkość dopuszczalną na autostradzie, czyli sto trzydzieści do stu czterdziestu kilometrów, że przede wszystkim poprawi to bezpieczeństwo ruchu. Myślę, nada również dodatkowy aspekt do kultury jazdy dla również tego typu ciężkich pojazdów, a po drugie, zwłaszcza w okresie jesiennym czy zimowym, zapobiegnie to, myślę, niejednemu wypadkowi, których przyczyną właśnie było wyprzedzanie przy sporej prędkości takiego pojazdu, jakim jest samochód tir. I myślę, że w tej sprawie, jak sądzę, mówię to jako były minister transportu, jako wiceszef Komisji Infrastruktury, osiągniemy tutaj ponadpartyjne wsparcie. Ta propozycja wpisuje się w szereg innych działań poprawiających bezpieczeństwo ruchu, w szczególności tutaj bym odwołał się do tych przykładów zakazu jazdy na suwak, również na autostradach czy drogach ekspresowych, czyli mówiąc kolokwialnie, zakaz poruszania się bezpośrednio za pojazdem pędzącym sto ponad na godzinę, czy też inne takie rozwiązania jak choćby korytarz życia, czyli obowiązek usunięcia się na pobocze po to, żeby zapewnić służbom ratowniczym, Straży Pożarnej, Policji dotarcie do miejsca wypadku. To jest jeden z elementów kultury jazdy poprawiający bezpieczeństwo ruchu, wpisujący się w politykę rządu i myślę mający również ponadpartyjne wsparcie wielu innych ugrupowań politycznych w Sejmie.
Ostatnie słowo w temacie wyścigów słoni należy do pana posła Macieja Kopca.
Tutaj pytanie Eureka, dlaczego tak późno, ponieważ to jest świetne rozwiązanie, to jest świetny przepis i tutaj każdy, który, każda osoba, która korzysta z dróg ekspresowych i autostrad, wie, że wyprzedzanie przez samochody ciężarowe jest po prostu niebezpieczne. To się dzieje często z narażeniem życia osób, które podróżują osobówkami, więc jak najbardziej uważam, że to jest rozwiązanie, które jest bardzo konieczne i bardzo dobre i związane właśnie z kulturą jazdy, tą kulturą jazdy, którą obserwujemy na przykład na zachodzie, wyjeżdżając za granicę, powiedzmy niemiecką, nie obserwujemy tego, że tiry się wyprzedzają. W Polsce jest to nagminne i jest to, tak jak powiedziałem, niebezpieczne. Natomiast uważam, że to powinno być także preludium do tego, żebyśmy zaczęli rozmawiać o przeniesieniu transportu drogowego na tory, o zbudowaniu infrastruktury kolejowej, która będzie pozwalała na to, i terminali przeładunkowych, która będzie pozwalała na to, żeby część transportu, który dzisiaj podróżuje po drogach, eksploatując je nadmiernie i powodując wiele niebezpieczeństw, przenieść po prostu na tory. To są też rozwiązania, które są stosowane w innych krajach i sprawdzają się tam właśnie świetnie.
I tu musimy postawić kropkę. Czas naszej audycji minął. Posłowie z Komisji Infra- Infrastruktury, wiceprzewodniczący tej komisji Jerzy Polaczek, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, dobrego popołudnia, życzymy wszystkim słuchaczom.
I poseł Maciej Kopiec, Nowa Lewica. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
To był temat do dyskusji.
Radio Katowice.